Cześć, tu Michał. Czy warto iść na D J kurs? Opowiem Ci, jak to wygląda z mojego doświadczenia, bo y, napotkałem wiele opinii na ten temat. Wiele ludzi myśli, że jakieś kursy, szkolenia to jest naciągactwo, że idziesz tam, płacisz pieniądze i nie wszystko, czy też nie do końca cokolwiek tam się nauczysz. A powiem Ci, że ja na pierwsze warsztaty dla D J poszedłem w dwa tysiące czwartym roku do klubu Abstrakcja w Zielonej Górze. Ten klub już na ten moment nie istnieje w Zielonej Górze. Tam na, jakieś tam inne kluby były przez jakiś czas i tak dalej, ale to jest nieważne. W dwa tysiące czwartym, jak poszedłem tam do tego klubu na pierwsze warsztaty dla D J, to D J z czterdziestoletnim doświadczeniem, bo to taki był już, jak ja byłem wtedy taki kajtek, to był pan naprawdę dorosły i, i, i dojrzały i przedstawiał nam, y, swoje, że tak powiem, doświadczenie życiowe, uczył nas na płytach winylowych miksowania muzyki, przekazywał nam pierwsze tajniki sztuki, tak naprawdę całej profesji miksowania muzyki i według mnie, teraz patrząc z perspektywy czasu, to było bardzo pomocne. No bo wiesz, mają, ja byłem chłopaczkiem, który miał tam piętnaście lat w tamtym czasie. No to mając piętnaście lat, gdzie ja się nauczę jakiejś profesji? No bo przeżyłem dopiero piętnaście lat, a pan, który żyje na tym świecie pięćdziesiąt lat, w tym powiedzmy trzydzieści czy też czterdzieści lat jest w branży, tak wiesz, oczywiście uogólniając, bo też nie wiedziałem, jaki, tym, w jakim wieku ten pan był, ale miał naprawdę ogromne doświadczenie, to przekazał mi to swoje doświadczenie życiowe, te trzydziesto-czterdziestoletnie, w kursie, który trwał, y, chyba tydzień czasu, jeśli dobrze pamiętam, wybacz, bo to było jakiś kawał czasu, dwa tysiące czwarty, a mamy teraz dwa tysiące dwudziesty pierwszy, także to już był kawał czasu temu. No to przekazał mi, powiedzmy, w takim tygodniowym, y, kursie, który tam trwał gdzieś po godzinach, bo my chodziliśmy wtedy gdzieś tam od szesnastej do osiemnastej na dwie godziny dziennie i od poniedziałku chyba do niedzieli to trwało. To oprócz tego, że on nam przekazał całe swoje doświadczenie życiowe, to jeszcze według mnie wartość dodana, jaka była po tamtym, y, warsztacie D J-skim, po tamtym szkoleniu, to było to, że mogliśmy wystąpić na takiej imprezie studenckiej, tak zwanej juwenalia w tamtym czasie, czyli mieliśmy też okazję, żeby się zaprezentować, sprawdzić w praktyce to, czego nauczyliśmy się na tych warsztatach przed publicznością. To jest według mnie najważniejsze, bo to, że ty się nauczysz gdzieś tam w zaciszu domowym, to jest jedno, ale drugie, że ty będziesz mógł, yy, tą wiedzę, którą, czy też umiejętności, które nabyłeś, sprawdzić na tak zwanym poligonie doświadczalnym, na żywym organizmie, czyli na imprezie. Bo D J prowadząc imprezę styka się z publicznością. Masz, y, do czynienia, wiesz, z realnym organizmem, a nie tylko z jakimś tam, wiesz, warsztatem szkoleniowym. I po tym szkoleniu mogliśmy tak naprawdę wystąpić po raz pierwszy na imprezie studenckiej Juwenalia, to było w miejscowości Sulechów, niedaleko Zielonej Góry. Także to według mnie była wartość dodana, która jest bezcenna, ale już nawet, y, abstrahując od tej wartości dodanej, cała wiedza, całe umiejętności, jakie przekazał nam w tamtym czasie nasz mistrz, nasz ment-, nasz mentor, to była według mnie nieoceniona. I teraz jeśli ty stoisz przed, y, decyzją, przed, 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 wiesz, podjęciem decyzji, czy iść na taki D J kurs, czy iść na warsztaty, na szkolenie, abstrahując od tego, jak to się nazywa, to według mnie warto. Wybierz to, bo ty płacąc jakieś tam pieniądze, x złotych za to szkolenie, to będziesz, wiesz, nabędziesz umiejętności, wiedzę ludzi, którzy to przekazują, którzy nabywali to przez naprawdę dziesiątki lat, nie, niekiedy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat. To jest według mnie niepodważalne i nieocenione. No bo pójdziesz do klubu, do D J-a rezydenta, który gra dzisiaj gdzieś tam w jakimś klubie, no i co? I zapytasz go o coś, to być może on coś ci powie, a może nie, powie do ciebie spadaj, a może powie, że nie ma czasu. Wątpliwe, żeby ktoś za darmo przekazał ci jakąś wartościową wiedzę. Nie ma takich ludzi na tym świecie, którzy by za darmo ci coś powiedzieli, przekazali, bo jak to mówią, za darmo to umarło. I yy, ja wychodzę z takiego też założenia, że żeby czegoś się dowiedzieć praktycznego, pomocnego, co yy, będzie się sprawdzało w praktyce, to trzeba za to zapłacić. Bo ktoś poświęcił swój czas, kawałek życia, żeby zgłębić tą wiedzę, poznał jakieś umiejętności, tajniki, no to naturalnym jest, że przecież za darmo to on by ci tak niechętnie chciał to oddać, no bo automatycznie no, trzeba za to zapłacić, trzeba mu wynagrodzić jego poświęcony czas. Dlatego jeśli zastanawiasz się na ten moment, czy zapłacić komuś za jakąś wiedzę, za kurs, szkolenie czy warsztaty, to to jest według mnie bezdyskusyjne. Mało tego, D J Hazel, najlepszy D J w Polsce na ten moment, w jednym z wywiadów powiedział, znaczy na zadane pytanie, jak według ciebie warto zacząć, yy, drogę do zostania D J-em, czy też karierę D J-a, odpowiedział wprost. Zacznij od kursu, bo nie ma też nic gorszego, jak zacząć samemu jako samouk i gdzieś tam nabywasz jakieś, powiedzmy, błędy, które później utrwalasz i niestety z czasem one dochodzą do, dochodzisz do takiego stopnia, że tą błędnie nabytą wiedzę ty przekazujesz gdzieś dalej lub źle praktykujesz. Idąc na kurs, jesteś pewien, że przekażesz, znaczy, że otrzymasz sprawdzoną, zaawansowaną i sprawdzoną przede wszystkim w praktyce wiedzę. Zatem warto poświęcić, y, swój czas i pieniądze do tego. Oczywiście według mnie są oczywiście ludzie też na tym świecie, którzy mogą myśleć inaczej. Ja tego nie neguję, ale według mnie warto poświęcić pieniądze i czas na to, żeby uczyć się od osób, które już potknęły się, popełniły jakieś błędy, nauczyły tego wszystkiego i z perspektywy własnego doświadczenia są w stanie tobie przekazać, e, coś nowego, są w stanie ciebie nauczyć. Zatem jeśli stoisz przed dylematem, czy iść na D J kurs, albo w ogóle czy się zdecydować na takie rozwiązanie, to nie obawiaj się i idź śmiało z premedytacją na takie szkolenie. Owszem, będziesz potrzebował, będziesz musiał zapłacić za to pieniądze, ale na tym świecie nic nie ma za darmo. Jeśli ktoś coś ci oferuje za darmo, to znaczy, że to nie, nie, nie do końca jest sprawdzone, nie do końca działa i nie do końca jest, y, jakieś, wiesz, wartościowe. Jeśli chcesz zostać D J-em i chcesz zostać takim profesjonalnym D J-em, nie uczyć się na własnych błędach, nie tracić czasu, to idź na, na szkolenie, idź na kurs, na warsztaty.
Bo to jest, powiedzmy, też twoja skrócona droga do sukcesu. Płacąc komuś za przekazanie jego wiedzy, którą nabywał przez dziesiątki lat, ty yy, zaoszczędzasz według mnie czas. A czas na ten moment to jest taki zasób, który jest nieodwracalny, nieodnawialny, czyli że jak y, ty poświęcisz powiedzmy dziesięć lat nauki, to tego ci nikt nie zwróci. A idąc na szkolenie tygodniowe, weekendowe lub jednodniowe, to ty zaoszczędzasz ten kawał czasu, który przekazuje tobie twój mentor, wykładowca, czy jak go tam zwał. Podsumowując, krótka piłka według mnie na pytanie, które mi zadajesz wielokrotnie w mailach, być może ty tak mi do mnie też pisałeś i o to pytałeś, czy warto iść na D J kurs, ewentualnie czy warto płacić komuś za, za nauki? Tak, warto, bo wtedy masz pewność, że otrzymujesz sprawdzoną wiedzę, która działa. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.